Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Było to przed świętem Paschy. Jezus, widząc, że nadeszła Jego godzina przejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydać, widząc, że Ojciec dał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do miednicy i zaczął umywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Poszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale później to będziesz wiedział. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy nie będziesz mi nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce, i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: nie wszyscy jesteście czyści. I kiedy im umył nogi, przywdział szaty i gdy znów zajął miejsce przy stole, rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem. I dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeśli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Oto słowo Pańskie.
Omnes sedant.
Nie wiem, czy ktoś wie albo nie wie, ale we krwi jest zapisane większość informacji o naszym organizmie. Piąta setna mililitra to już komplet naszego genotypu. Może brzmi to, jakbym zaczął jakiś wykład z biologii, ale bardziej chcę zwrócić uwagę na to, że krew, o której chcę powiedzieć, to krew Jezusa. Ale zanim jeszcze o krwi Jezusa, to pochylmy się nad Księgą Wyjścia. Dziś usłyszeliśmy o tym fragmencie, jak Izraelici już mają wychodzić z Egiptu. Już jest pewnie ogromne napięcie pośród nich. Została dana obietnica, oni jeszcze nie wiedzą, jak będzie to wyglądało. I Pan Bóg im mówi, żeby zaczęli spożywać baranka w tym czasie, tego oczekiwania, że ta noc, która się rozpoczyna, będzie przez nich świętowana. I rzeczywiście, Pan Bóg oczywiście się nie myli i to tym razem też miał rację. Święto Przaśników jest do dziś dzień świętowane przez Żydów. Spożywać każe Pan Bóg baranka w całości. W innym tłumaczeniu, jeżeli byśmy zajrzeli do Pisma Świętego i do innych przekładów, usłyszelibyśmy, że ten baranek ma być zjedzony cały. Pan Bóg mówi, jego nogi i jego głowa też. Zostaną tylko kości. Jeżeli pamiętamy jeszcze, jak kiedyś ksiądz Dawid mówił kazanie o naszej dekoracji wielkopostnej, mówił o baranku. Jeżeli sobie połączymy to z tym, że barankiem jest Jezus, to Bóg chce się oddać cały z miłością aż do kości. Podobnie jest podczas męki pańskiej. Kiedy Jezus idzie na ubiczowanie, to dostaje takie mocne bicze i takie różne rodzaje są zakończeń tych biczy, że aż wyrywana jest mu skóra, aż widać jego kości. To jest tak ogromna miłość, do kości przeszywająca. Ból mierzy się, niektórzy naukowcy mierzą ból w ilości złamanych kości. Że jeżeli ktoś sprawdza jakiś ból danego człowieka, to do tego jest porównywane, jakby mu złamał 10, 15, 20 kości. Więc to jest taka miłość przeszywająca do takich miejsc, które są bardzo wrażliwe i bardzo intymne. I tym się zaczyna Triduum Paschalne. Tą wiadomością, że jesteśmy kochani do kości, że styl życia Boga chcemy przejmować, żyć jak Bóg i też kochać jak najbardziej się da. Zacząłem o tym, że Izraelici byli zmieszani, bo byli w niewoli. Możemy nie patrzeć bardzo, bardzo wprost na to czytanie, tylko spójrzmy troszkę oczami wiary na to, że po pokropieniu drzwi krwią przez Izraelitów, Bóg chroni te miejsca i wytraca wszystkich Egipcjan. Może zadajmy sobie inne pytanie. Co jest moim Egiptem? Gdzie jestem w niewoli? Co to za przestrzeń, gdzie po prostu daleko jestem od Pana Boga, że Go nie chcę tam słuchać, albo nawet najlepiej nie wpuścić. Pan Bóg chce się z tego wyrwać, dać swoją krew, jeszcze raz przypomnę, czyli symbol życia, i chce, żebyś ożył w tej przestrzeni. Nie chce powierzchownie Pan Bóg powiedzieć ci, no, kolejne święta, jakoś tam sobie przeżyjemy, potem wakacje i tam spokojnie. Pan Bóg chce kochać do kości, chce przenikać serce najgłębiej, jak tylko się da. I tym rozpoczynamy Triduum Paschalne.
Wiara w Jego miłość w Kościele była od początku. Ten tekst z listu do Koryntian, bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, sam ten tylko fragment, jest jednym ze starszych tekstów w Piśmie Świętym. Jest rok, datacja jego 35, 37 rok zapisania tego tekstu. Czyli widzimy, że wiara w to, że Bóg kocha do kości, że oddaje swoje ciało dla nas i swoją krew, jest od początku. Mamy ją wręcz zapisaną i w Chrzcie Świętym, i w naszym życiu wiary. Tylko problem polega na tym, że coś przeszkadza, żeby to przyjąć. Bo myślę, że po tym, co powiedziałem przed chwilą, każdy by się zgodził. Ksiądz ma rację, Jezus kocha, jak mocno. Dowody Jego wiary są na każdej kartce Pisma Świętego. Każda kartka Pisma Świętego jest nasączona Jego krwią. Można też powiedzieć, zakładając znowu takie okulary wiary. Ale coś przeszkadza. I dzisiaj usłyszeliśmy o Judaszu. I też kiedy zajrzymy do innego tłumaczenia, kiedy mowa jest o tym, że Judasz planuje zdradę, pada takie sformułowanie, że diabeł posiał myśl do jego serca. My to znamy. Każdy z nas, księża czy świeccy. Diabeł pośle nieraz jakąś myśl. I to jeszcze nie jest nic, nic strasznego. Jezus też miał na pustyni pokusy. Ale co jest też glebą mojego serca? Jeżeli ono jest w niewoli, to ono bardzo chętnie przyjmie myśl od złego. Bo nie przyjmuje tej myśli od Boga, a serce nie znosi próżni. Więc drugie pytanie zaraz o tym, czym jest twój Egipt, jest takie, co ostatnio posiał w twoje serce nie Pan Bóg, tylko zły? Jakie myśli? Pewnie najczęściej będą to myśli związane z przygotowaniem do świąt, nerwy, ta atmosfera, czekanie na wolne w naszych rodzinach, w relacjach. Tutaj to się objawia. Ale zobaczmy szerzej w przeciągu roku, w przeciągu ostatnich lat. Gdzie zły sieje? Gdzie rzuca myśl, która najbardziej cię Rozwala, mówiąc kolokwialnie, przepraszam. Najprawdopodobniej większość z nas ulega takiej myśli, że jestem beznadziejny i że się nie nadaję. I wtedy chcę udowodnić, ja się nie nadaję. I robię jakieś rzeczy, aktywności, żeby pokazać w pracy, w domu drugiemu człowiekowi. Zobacz, doceń mnie. Jestem super. Halo, halo, to ja, to ja. Tak gdzieś wewnętrznie krzyczymy i chcemy tego zauważenia. I to jest ta myśl, która się rodzi. Jeżeli my za nią idziemy, to potem już, mówiąc bardzo brutalnie, kolejne grzechy, jakieś brudy naszego życia są wierzchołkiem góry lodowej albo konsekwencją. Że to ostatecznie chodziłoby o to, żeby zbadać serce. Kto mi sieje jakieś myśli, jakiś zamęt i czemu za tym idę? Czemu nie wierzę w to, jeszcze raz to powtórzę, niech to wybrzmiewa dzisiaj i przez całe Triduum, że Pan Bóg kocha do kości, do szpiku, do miejsc najbardziej intymnych, do miejsc najgłębszych. Taka jest miłość, ona dociera tam daleko i stamtąd też wychodzi. Więc coś przeszkadza. W pierwszych wiekach w Kościele rodzi się mnóstwo świętych, głównie męczenników. Jest taka tradycja czy legenda, że męczennicy wręcz cieszyli się, że idą do więzienia, bo już z więzienia nie było wyjścia najczęściej, chyba że ktoś wyznał, że nie jest Panem Jezus, tylko czy Cezar, czy jakieś inne bóstwo. Więc cieszyli się chrześcijanie z tego, że idą do więzienia. I w roku około, bo ciężko to określić, 250 czytamy, że mowa o Tarsyjuszu, młodym chłopcu, który nosił chleb pański, Eucharystię, do tych osób w więzieniu, tych przyszłych męczenników, którzy idą na śmierć. I sprawiało mu to ogromną radość, że może zanieść ciało Jezusa do nich.
I pewnego dnia, kiedy już szedł do więzienia, spotkał grupę swoich rówieśników, którzy mówią: chodź, pobawimy się. On mówi: nie, mam inne zadanie. Oni patrzą tu na piersi, niósł Jezusa, pokaż, co tam masz. Nie chciał oczywiście pokazać, żeby nie zabrali mu ciała pańskiego. Więc go pobili. Na szczęście jakaś osoba dorosła przechodziła, odgoniła tych młodych i zaprowadziła naszego świętego do domu, gdzie później zmarł. Ogromna wiara w to, że Jezus po pierwsze jest obecny w Najświętszym Sakramencie, ale ogromna wiara w Boga. Dziś na koniec mszy będziemy święcić bursy i piksis dla naszych szafarzy, którzy są w naszej parafii. Niektórzy od niedawna, niektórzy trochę dłużej. Ten młody człowiek, pomimo że nie był księdzem, niósł Jezusa, co pokazuje, że już od pierwszych wieków znamy tę historię, że świeccy nosili ciało pańskie, gdzie tylko była potrzeba. I w takim duchu też przyjmujmy naszych szafarzy, że oni też i dla nas niosą. Oni już mieli doświadczenie chodzenia do chorych i będą je mieli dalej. Będą też nam służyli na mszy świętej. Też chcemy się za nich modlić i przyjąć tę prawdę, że Pan Bóg posyła do noszenia swojego ciała księży oczywiście na pierwszym miejscu, ale jest taka przestrzeń w Kościele dla szafarzy. Chcemy też modlić się za księży w tym dniu. To jest ich czas. Ja z tego miejsca dziękuję serdecznie wszystkim księżom, z którymi współpracuję. Jest mi naprawdę bardzo miło i jestem radosny, jak pomyślę po prostu i o księdzu proboszczu, księżu wikariuszach, i o księdzu Franciszku, bo nasze relacje są dobre i się z tego niezmiernie cieszę, aż brakuje mi słów, żeby to opisywać, jak widzicie, więc to tym bardziej to potwierdza. Co jest moim Egiptem i czemu nie zawsze wierzę, że Pan Bóg kocha do kości, do szpiku? Z tym pytaniem zostawiam nas wszystkich na rozpoczęcie tego Triduum. Amen.